Tu jedna studzienka, to jest obok druga studzienka, tam się wylał i tam.
Miało być nowocześnie, funkcjonalnie i przede wszystkim bezpiecznie. Tak zapewniały w czasie budowy punktu zlewnego władze gminy Wejherowo. Mieszkańcy protestowali. Obawiali się najbardziej, że z uwagi na bliskie sąsiedztwo stacji poboru i uzdatniania wody pitnej może dojść do jej zatrucia. Nie zgadzali się także z brakiem raportu oddziaływania na środowisko. Chcieli mieć pewność, że w razie awarii nie dojdzie do skażenia przyrody. Nikt jednak nie sądził, że dojdzie do niej tak szybko.
Zapcha się czy coś tam idzie do góry, to powinno tam wybijać kury zegar, że ciśnienie rośnie. Czy nie ma wypustu.
Awaria boleśnie dała się odczuć pobliskim mieszkańcom, którzy są zdesperowani i czują się bezsilni wobec zaistniałego problemu.
Dwa razy dzwoniłem do gminy.
No ale to nie do mnie.
Pierwszy raz dzwoniłem, nic. Drugi raz dopiero jak połączyłem mnie z wójtem, to dopiero coś to zareagowali.
Zalane podwórka, tereny przydomowe, ulica, staw i potworny fetor to skutki działającej 3 miesiące zlewni ścieków płynnych.
Takie rzeczy nie powinny następować oczywiście, tylko przez ten cały okres eksploatacji no, pierwsza taka typu była awaria.
Przyczynę awarii, skłębione szmaty i spory fragment drewna usunięto po prawie 3 godzinach. Mieszkańcy pytają, jak w dopiero powstałym punkcie zlewnym, który przecież miał być nowoczesnym, mogło dojść do nagromadzenia się tylu zanieczyszczeń. Zlewnia miała być stale kontrolowana, tak samo jak oddawane tam ścieki. Okazuje się też, że do zlewni trafiały fekalia nie tylko z terenu gminy Wejherowo, ale także gminy Luzino.
No już od tego roku przestaliśmy przyjmować od firm przemysłowych z naszego terenu ścieki, które takich uciążliwych firm. Przyjmujemy jedynie od osób fizycznych, osób prywatnych i też nie przyjmujemy już z terenu gminy Luzino.
Władze gminy Wejherowo zapewniają, że usuną skutki awarii, szczególnie jeżeli chodzi o staw, ale dopiero jak stopnieją śniegi, czyli nie wiadomo kiedy. Ze skutkami jednak póki co walczą mieszkańcy. Pytają, kto za to zapłaci. Na razie wszystko wskazuje, że mieszkańcy własnym zdrowiem i życiem w strachu, żeby nie doszło do kolejnej awarii.